Hej, hej!
Hej.
Witamy Was bardzo gorąco w kolejnym odcinku z naszych zdrapkowych przygód.
Dzisiaj rano to ja do Was przychodzę. Mamy tutaj Green Money, jadę do Vegas. No i oczywiście mega linie. Sprawdźmy, co dla nas przygotowały. I chyba zaczniemy od najmniejszej. Wkład mamy trzydzieści pięć złotych. Sprawdźmy, ile uda nam się odzyskać. Green Money z numerem dwadzieścia dziewięć. Szukamy wygrywających albo worka pieniędzy, do którego przypisana jest kwota. A wygrywają tutaj dziewiętnaście, szesnaście, siedemnaście i dwadzieścia cztery. Także tutaj mamy takie fajne skupisko liczb. A nasze liczby to siedem, no ciut wyżej. O, jedziemy w dół. trzy, trzydzieści cztery, dwadzieścia trzy i pierwszy rządek kończymy z dwadzieścia sześć. Dalej mamy szóstkę, czternaście, osiem, dwa i trzydzieści i kończymy dwadzieścia dwa, trzydzieści dwa, osiemnaście, jedenaście i na końcu mamy dwadzieścia jeden. Więc tu mamy pusto A, D i J. To teraz wskoczymy sobie z Jadę do Vegas z numerem kamowym, czyli ósmy i szukamy dolarsonów, najchętniej zielonych. A mamy, mamy trefla, cytryna, ananas, róża, melon, garnek, śliwka, palma. Dalej mamy pik, kolejna palma, cytryna, kawa, biedronka, dzwonek, Kolejna kawa, słońce, palma, dzwonek, podkowa i kończymy cytryną. Także Vegas się uparł, no i nic nam nie dał. Mamy C, C, E i A. Drugi puścior. No ale wskakujemy teraz z megalinią. Numerek pierwszy i szukamy symboli. A zaczynamy szukać klapek oraz ananasa. I tak, na dzień dobry wita nas ananas. Niżej mamy dwie pary klapek. Na żółtej mamy ananasa. Na zielonej nic. Na fioletowej mamy ananasa. Na różowej również. Na niebieskiej mamy, patrzcie, ładnie w parze ustawione klapki i ananas. Na żółtej to samo. Tu mamy jeszcze klapki osamotnione i patrzcie, jeszcze jeden ananas. Fajnie. I na zielonej mamy klapki i też mamy ananas. Także tylko tu w zielonej nam nic nie dało. No fajnie wpadły symbole. Kolejne mamy łódź i ulubieniec. Czyli szukamy łodzi i popcornu. Na górze pusto. Żółta też nic. Na zielonej jakaś łódź, jakiś popcorn. No niestety. Na fioletowej też nie. Na różowej również. Na zielonej nie mamy. Na żółtej nie mamy. I na samym dole łódź, popcorn. No nie ma. Jeszcze na szybko zerknę, ale chyba nie przespałem nic. Także mamy pierwszy pusty przelot. No dobra, to szukamy dalej. Moneta i piłka. Więc na dzień dobry też mamy monetę. Niebieska nic, żółta nic. Na zielonej mamy monetę. Na fioletowej mamy aż dwie. Na różowej nic. Na niebieskiej znowu mamy dwie monety. Na żółtej mamy monetę. I na samym dole nie mamy nic, także piłki nie było. Kolejne dwa, a jest to podkowa i żółw. Więc u góry mamy żółwika.
Niżej na niebieskiej nic, na żółtej mamy i podkowę, i żółwika, a nawet jego braciszka. Na zielonej podkowa, żółw nie mamy. Fioletowa również. Na różowej mamy ładnie w parze ustawione. Na niebieskiej nic, na żółtej nic i na zielonej na samym dole też nic. To lecimy. Kolejne dwa. Rower i flaming. I szukamy. Rower i flaming. I tak, na niebieskiej mamy i flaminga, i rower. Na żółtej nic. Zielona również. Na fioletowej mamy i flaminga, i rower. Na różowej pusto. Na niebieskiej pusto. Na żółtej mamy rower. I na samym dole widzę już mamy dwa flamingi. Fajnie. Kolejne dwa. Czyli kłódka i arbuz. No i szukamy. Kłódka i arbuz. Na górze nic. Na żółtej też nic. Na zielonej mamy kłódkę i arbuza. Na fioletowej nic. Różowa również. Na niebieskiej też nic. Na żółtej mamy arbuza. I na samym dole, na zielonej nie mamy nic. Kolejne dwa, czyli klucz oraz dzwon. Na górze nie ma. Niebieska, żółta również. Na zielonej nie mamy. Na fioletowej również nie mamy. Dopiero tu na różowej mamy dzwon. Na niebieskiej nic, na żółtej nic i na samym dole też nic. Także tylko jeden dzwonek był. Dalej. Cytryna i biedronka. Szukamy. Cytryna i biedronka. Na górze nic. Żółta również. Zielona nic. Fioletowa też. Na różowej też. Na niebieskiej też nic. Żółta również. Tu dopiero na samym końcu mamy cytrynę jedną.
Lecimy dalej. Dwa następne to gwiazda i diament. Gwiazda i diament. Na górze nic. Żółta również. Na zielonej mamy diament, nawet dwa. Na fioletowej nic. Różowa również nic. Na niebieskiej nic.
Masz gwiazdkę.
A faktycznie jest gwiazda. Na żółtej nic i na zielonej mamy diament i mamy gwiazdę. Dalej. Auto i szminka. I na samej górze mamy szminkę. Tutaj nic, tutaj nic, tutaj nic. Na zielonej mamy szminkę. Na fioletowej mamy szminkę. Tu mamy pusto, na żółtej pusto i na zielonej dopiero mamy jedno jedyne auto. Dobra, dalej. Pióro i wiśnie. To szukamy pióro i wiśnie. I tak, na niebieskiej mamy pióro. Na żółtej nie mamy nic. Tutaj mamy dwa pióra. Tu mamy wisienki. Na różowej nie mamy nic. Na niebieskiej jest pióro. Na żółtej mamy pióro. I na zielonej nie mamy nic. Następne jest winogrono i sakwa. Na górze nie mamy nic. Na niebieskiej nic. Na żółtej mamy sakwę. Na zielonej mamy sakwę. Tu mamy winogrono. Na różowej mamy aż dwie sakwy. Na niebieskiej mamy sakwę. A patrzcie, tu arbuz był przespany. Dobra, i na samym dole nie mamy nic. Dalej mamy serce i prezent. I szukamy serce i prezent. Na górze nic. Tutaj nic. Tu dopiero nam wpadają prezenty. Na niebieskiej też mamy prezent.
Na żółtej mamy prezent. Nawet dwa. I na zielonej mamy dwa prezenty. Nawet trzy, patrzcie. Dobra. Przedostatni symbol to lody. To już lecimy od dołu. Mamy lody na żółtej. Mamy, oj, jeden lód tylko na niebieskiej. Jeden na różowej. Tu nie mamy nic. Lód na niebieskiej i na różowej też mamy jeden. Ostatni symbol to zegar. I czy zegar nam coś daje i czy w ogóle był tutaj zegar? Tu nie było, tu nie było, tu nie było. Zielona, żółta, niebieska i różowa i nie ma. Więc nie mamy żadnej linii. Chyba że coś przespałem, ale nie wydaje mi się. No to tak, bonus czterdzieści złotych, a mamy lustro. Także co? Pusto. D, E i M. Także podsumowując, dzisiejszy poranek bardzo przyjemny, bo się fajnie drapie te zdrapki, ale co do wyniku, niestety dzisiaj mamy jedno wielkie, okrągłe zero.
Ale czasami i tak bywa i mimo, pomimo takiego wyniku i tak zabawa była przednia. Także moi drodzy, my się z Wami już żegnamy. Dziękujemy Wam za przemiłe towarzystwo. Pozdrawiamy Was bardzo serdecznie i do następnego. No to pa!
Pa.